Siemka, witam Was bardzo serdecznie. Jedziemy dalej z tymi przepychankami w pomieszczeniach. Ten odcinek mojej pogadanki nazwijmy Magia CQB. Magia CQB. Dlaczego magia? To zaraz Wam wytłumaczę. Czyli magia działania w pomieszczeniach, tak? Czyli magiczne triki, które pomagają nam niby przetrwać, niby wygrać tą walkę. Oglądam sobie. No i jeden taki zauważyłem. Sytuacja jest taka, musicie teraz sobie tą sytuację wyobrazić. To jest pomieszczenie, do którego za chwilę będę wchodził. Tu widzicie, to jest to wejście. Tak, to jest to wejście. I teraz tak, musicie sobie wyobrazić, tu stoi gościu, który celuje we mnie. Bo słyszy, że ja tam jestem, że ja tam coś robię i przygotowuje się na to, żeby mnie odpędolić. Ja stoję tam <laughs> za winklem razem z kolegą. Jest nas dwóch. I teraz zobaczyłem takie rozwiązanie. No powiem Wam, nigdy nie widziałem takiego rozwiązania. No mistrzostwo świata, oczywiście w cudzysłowiu, dlatego magia. Dlatego magia działania w pomieszczeniach. Obserwujcie, uważcie. Ja będę powoli omawiał to krok po kroku. Czyli tu gościu stoi, ma wycelowane w moją stronę. Za plecami mam kolegę. I teraz tak. Na mój sygnał kolega przebiega przez światło drzwi. W tym momencie chyba to ma na celu to, że ten gościu, który ma wycelowaną broń w to światło drzwi, w momencie jak mój kolega przebiega, na chwilę przenosi punkt celowania w tym kierunku tego obiektu, który tam przebiegł. I w tym momencie co ja robię? I w tym momencie jak mój kolega przebiegł, tamten gościu pobiegł, wycelował w kierunku gościa, ja w tym momencie wchodzę i odstrzeliwuję gościa. Słuchajcie, no padłem, no musiałem wam o tym powiedzieć. Magia CQB. Oglądajcie takie rzeczy, ale nie łykajcie tego. To po prostu, to nawet śmiać się nie chce. Po prostu tragedia. Następna sytuacja, która mi się przydarzyła, to akurat podczas treningu u nas na Killing House'ie Jeden gościu do mnie mówi tak: ty Zima, no dobra, ty tak celujesz we mnie, nie? Celujesz we mnie, on stoi przede mną, a jak ja bym zrobił fikołka do przodu albo w lewo, w prawo się przeturlał, czy byś mnie trafił? No ja mówię teraz, kurwa, bierze mnie pod włos. Bierze mnie pod włos, kurde. Więc co mu odpowiedzieć? No wiem, że go trafię. Pistolet, fikołek, bam, bam, dostał dwa razy w plecy. Bo on myślał, że zrobi fikołka i tak jak na filmie, od dołu mnie zaatakuje. Został szybko wyprowadzony z błędu. Ale warto coś takiego z drugiej strony zrobić, bo już teraz on wie, <laughs> że to jest do dupy rozwiązanie. Także dlatego magia CQB. CQB jest taką dziedziną, gdzie można lać wodę z każdej strony. Teraz kwestia, czy to łykniecie, czy to nie łykniecie. No, odpowiedzcie sobie sami. Pozdrawiam Was, <laughs> nie łykajcie kitu i jak to się mówi, bądźcie czujni. W chaosie siła, uporządkowany. Trzymajcie się.